Siema! Nie waliłem wczoraj Chrisa. Żadnego kompotu nie brałem. Bagieta ma rozmowę z jakąś menelicą?
Facet jest jak... Nie, mysz jest jak facet przy dupie. Jak się zakocha i uczepi, to już cię nie odpuści. Mysz jest taka sama. Jak poczuje raz, że może wejść, jest ciepło, to zrobi ci dziurę, żeby tam wejść.
Zaproś panią Kamilę na galę Złotych Antosi.
A nie chciałabyś się przejechać?
Proszę cię.
No co?
Ja nie chcę być medialną osobą.
Do Warszawy, no.
Cię poje...
I tak?
Kurwa. A co jestem kurwa, żeby w Warszawie siedzieć jak te wszystkie prostytutki tam?
No ale tylko przejechać się na galę.
Dupami świecić, kurwa.
Kto to jest?
No jeszcze do Pasuta pójdziemy na tego.
No nie.
No, mi się tylko, jak ktoś mówi o Warszawie, to mi się ten
Kto to jest?
Bo ja jestem tam nominowany do...
Pasut. No, w kategorii z roku, kurwa.
No, cringe? Cringe roku? GTA grałem i to na przykład ja jestem policjantem, ty jesteś złodziejem i tam...
Czemu ona go... Kto to jest? To jest jakaś stara baba, czy jakaś młoda z chorym gardłem?
To jak jakieś ze znajomymi grałam w Fortnite'a pierwszy raz. Ja nie uciekaj ze strefy, bo tam jakaś strefa jest, nie?
Kurwa, ja myślałem, że ona ma z 50 lat, a ona w Fortnite'a gra, ty.
No jest strefa, coś jest mniejsza.
Dobra, to na pewno jest jakiś ten.
I ja w tą strefę cały czas cię zabiją, to też przegrywasz, tak?
Jak sobie ją wyobrażam? Jak chorą psychicznie, obłąkaną kobietę.
Jak drużynowo grasz, dobrze pamiętam.
Wiecie, kogo ona mi przypomina w głowie?
Jeszcze wejść do tej strefy i cię podnieść.
Tą babę, co krzyczy,
Chcieli zabiję, to chuja mi kurwa
No
gdzie są te
zrobili.
bo nie chcieli zaryzykować.
dzieci? Ona mi ją przypomina. Znalazłeś jej foto?
Od śmieci, od kurw mnie tam wyzywali. Raz w życiu grałam i nigdy więcej nie zagram.
Kurwa, no słyszycie, jak ona mówi?
Ja nie lubię komputera, ja nie znam komputerów w ogóle.
Raz w życiu grałam, nigdy więcej nie zagram.
Jakbym zobaczyła tych wszystkich youtuberów, to ja bym się w ogóle nie odzywała. To nie jest świat dla mnie.
<laughs> Kurwa.
Ty musisz się odzywać do nich?
Dobra, nie mogę tego słuchać, bo ja mam o niej pewnie totalnie inne wyobrażenie niż ona jest i nie chcę jej ten.
Jak ktoś na mnie krzywo spojrzy, to dobrze, że tak pizdę.
I tyran? Widziałem parę shotów na Xie, jak kurwa, nie wiem, Pajalok na nią krzyczy, ale nie wiem do końca, o co chodzi. Jak słyszę Pajalok, to mi się kojarzy tylko z tym, że jak zaprosił Piotra Węgrzyna na Sylwestra, a to nie byłem ja i ten Piotr Węgrzyn z nim normalnie pisał i jeszcze mu wysłał zdjęcie krzaka marihuany i on to zlikował. To tylko z tym mi się to kojarzy, kurwa.
A to mieliśmy jeszcze zabrać. Poczekaj.
Uchwyt. No ale ja ci to mówiłem, myślałem, że wzięłaś.
Uchwyt. Nie, zapomniałam.
<laughs> O ja p***ole, ale problemy tu są konkretne.
A mamy pić jakieś? Nie zapomniałem. Daj mi ketonal od razu, bo już mnie boli ząb. Sorry.
Kurwa, sorry, ale nie wiem, w chuj to bawi, o co tu kurwa chodzi? Przecież to jest, to akcja się ciągle, <laughs> smaruje kanapkę, daj mi ketonal, kurwa, zo mnie boli.
Nie
Ketonal jest w walizce z tyłu. Musiałabym całą walizkę otwierać, wszystko wyciągać z niej.
no. To bardzo głupio podjęłaś decyzję, że to tam dałaś. Rzucasz to we mnie? Tylko wejdziesz tu, to rozwalę ci to na całym kolanach. Co ty robisz? Cały jestem uwalony przez ciebie, kurwa! Wracamy na Warszawę, pierdolę to, jak się zachowujesz? Przerąbane masz za to, co zrobiłaś. Do końca wyjazdu. Serio, jak możesz się zachować? Rzucasz na mnie jedzenie, cały jestem w kurzaku.
Co kurwa? Że no wiadomo, no wkurwiła się i mu dała to i poszła wyciągnąć mu ketonal, jebany. A A to gdzie on jest kurwa ujebany niby?
Wziąłem dla ciebie tego kurczaka.
No nie to chodź zobacz, jestem cały w panierce. Chodź, zobacz.
Wyciągam ci talerze.
Ale to czemu rzucasz we mnie jedzeniem? Zamiast, jak ja, i wszystko mi spadło na ziemię, teraz pomidor. Tak, rzucę w ciebie w ten pomidorem, jak ty do mnie rzucasz jedzeniem, to masz.
Przestań.
Masz pomidorem.
Co tu się odpierdala, ty?
Ludzie, no. Ja się tak nie zachowuję, jestem normalny, a ty do mnie rzucasz jedzeniem, bo ja cię poproszę, mówię, ząb boli. Ja się do ciebie nie odzywam, przesada jak ty zachowujesz, nie odzywam się do ciebie.
Nie drzyj się.
U nas też tak wygląda? Powiem tak, jakbym ja w Natalii rzucił pomidorem, to <laughs> byłby ostatni raz, kiedy cokolwiek, czymkolwiek rzuciłem, nie? Pantofel? Pantofel, <laughs> pantofel, pantoflem, no ale nie wyobrażam sobie, kurwa, nie wiem, rzucić jedzeniem, tak o po prostu.
Myślę, że Pajalock chce pokazać ludziom, jak zachowują się codziennie baby, a my musimy to znosić.
A, w ten sposób to może inaczej, nie?
Oblicz to teraz, bo to do mnie zwaliłaś. Kurwa, zajebista jesteś.
No daj, mam chusteczki.
Nie odzywam się do ciebie.
To może wróćmy się w ogóle, jak masz zamiar się do mnie nie odzywać.
Tego mam, na to mam największą teraz ochotę, że wróci.
No.
<laughs> Kurwa. Dobra, jeszcze raz. Patrzcie, jak stąd kurwa leci.
Teraz, bo to do mnie zwaliłaś. Kurwa, zajebista jesteś.
No daj, mam chusteczki.
Nie odzywam się do ciebie.
To może wróćmy się w ogóle, jak masz zamiar się do mnie nie odzywać.
Tego mam, na to mam największą teraz ochotę, że wróci się.
No to nie wracaj.
Bardzo mi miło, że zmarnujesz teraz jedzenie, za które zapłaciłem. To wina moja? No jak zawsze moja wina. Pewnie, no bo ja nie mogę wyrwać kabla, ale Ewa może we mnie rzucić jedzeniem. Szczerze, przez takie pisanie tylko dochodzi do tego, żebym zakończył ten związek, bo ja mam dość w kółko, że wszystko jest moją winą. Sobie nie
Kurwa, czemu on na streamie w ogóle takie rzeczy pierdoli? O co tu chodzi?
w życiu jej nie dotknąłem, nie skrzywdziłem, a ona tak się zachowuje, rzuca we mnie jedzeniem i tak dalej. To jest przesada po prostu, to jest przesada. Wszystko jest w humusie. Sama zdecydujesz o tym, czy się odzywam do końca wyjazdu, czy nie. O godzinie 12.
<laughs> O, dzięki, łaskawy panie.
Pomyśl, zastanów się, o czym mówię. Zastanów się. Masz czas, żeby się zastanowić i dojść do dobrych wniosków.
Dobrze, przepraszam, nie powinnam rzucać w ciebie tym jedzeniem. Po prostu chciałam...
Wiesz co? W dupie mam co to przeprosić, tak szczerze. Bo ja ci muszę powiedzieć, że do 11:24 zawracamy, żebyś wpadła na pomysł, że wypada przeprosić człowieka. Że wypada przeprosić, jak się wrzuca jedzenie, bo go boli ząb.
Ewa, nie martw się, wszystko będzie dobrze. Jeszcze tylko kilka lat do ślubu, a potem dzieci, które sama wychowasz, bo Paja będzie grać w targówkę.
Jakiego ślubu? Większa szansa była 2 lata temu, że jej się zaręczenie świat, bo powoli dostaje szlag mnie trafia po prostu.
Jeszcze tylko 35 lat słuchania Teraniady i przyjmowania po
Ona się popłakała? Czy zaczęła śmiać? Nie no, chyba się popłakała. No to było kurwa, znaczy kurwa, cała ta sytuacja, 7 minut tutaj, o 7 minut całe jest przykre.
Serio, Ewa, ja powoli uważam, że my chyba sobie nie pasujemy, serio Ewa, no bo my się cały czas kłócimy, tobie przeszkadza wszystko we mnie, no nie wiem, serio, i po co ze mną jesteś, skoro ja cały czas jestem dla ciebie niemiły?
No ale to chciałam się przed chwilą pogodzić, a ty cały czas o tym gadasz.
No. Ale my się kłócimy codziennie, po 3 razy. My się pokłóciliśmy godzinę po wyjeździe walentynkowym do Pragi.
No i kłócimy się...
Uważam, że ty mnie nie doceniasz, naprawdę. Uważam, że mnie nie doceniasz, Ewa.
się pornograficznego ci deble.
Kiedy ostatnio raz powiedziałeś, że jestem przystojny?
O ja pierdolę, kurwa, dobra, nie przepraszam, ale co on kurwa pierdoli? No może właśnie <laughs> w tym rzecz, kurwa, że nie mówi. Może właśnie tutaj leży pies pogrzebany.
Ja sobie mówię, powiedziałem, że jestem przystojny, jak wróciłem od Barbera. Ja pamiętam każdy, jak powiesz do mnie, że jestem przystojny, bo tak rzadko to słyszę od ciebie. Może facet też ma prawo poczuć czasami fajnie, może
No kurwa, no to wiadomo, że się częściej słyszy, jak się wróci na przykład od jakiegoś barbera albo coś, no bo to wtedy można tak usłyszeć, nie? Co miała powiedzieć, że jest przystojny, jak pewnie miał każdy włos w inną stronę, zarośnięty był jak szmata? Nie, <laughs> nie, nie, nie rozumiem, kurwa. Kiedy Natalia powiedziała mi, że jestem przystojny? No człowieku, ale ja nie oczekuję tego od niej, nie? Że ona mi takie rzeczy będzie mówić. Ja umiem spojrzeć w lustro, nie? Nie no, pewnie wczoraj albo dzisiaj. Kiedy mi powiedziałaś ostatnio, że jestem przystojny? Dziś, o to dzisiaj. Ona często mi akurat tak mówi. Ale ona mi tak często mówi, że ja jej po prostu nie wierzę już. Nie wiem, jak u nich wygląda relacja na co dzień, ale na ten moment mi jest jej szkoda, szczerze. Być może ona na co dzień rozpierdala jakieś turbo afery albo chuj co. No ale tego nie wiemy, nie?
Przestań. Chcesz się zatrzymać gdzieś?
Teraz on zaczął <laughs> płakać, tak? O kurwa, ale ładne mielone. Tyran ucieka przed zamarzniętą kobietą?
Tą kurwa negatywną energię. Trzeba było się kurwa więcej uśmiechać, nara! <laughs>
Rozumiecie, że ona mu psika jakimś płynem pewnie do odmrażania szyb i tak dalej, on <laughs> po prostu idzie i odjeżdża? Widziałeś reprezentantkę Polski na Eurowizji? Justyna Steczkowska.
Ranisz moje serce ty, który moją miłość masz za nic.
Ja przepraszam, ale przez chwilę myślałem, że ona po niemiecku zacznie napierać, rozumiecie, jak jakiś kurwa Rammstein.
They call me God. I'm the love, I'm the life of all imagine.
Kurwa, ona ma 52 lata? Czemu my takie kurwa stare baby wybieramy na Eurowizję? Nie no kurwa, jak na 52 lata, no to powiem wam, że trzyma się nieźle, nie? Ale kurwa nie, mogła przestać śpiewać. Mogliśmy mieć to? No kurwa, przecież jakby Najman tam się z tym hitem wpierdolił. Zobacz, kto drugie miejsce zajął, a...
No dobra, ale czemu już w Polsce po ukraińsku kurwa się śpiewa? To jest gwara podlaska? Aha, no to jednak zwracam.
Хорошо забыть про твой новый день, больше боли, новый день паранойи, заглушить эту.
No nie, no nie mówcie mi, że to nie brzmi kurwa jak ukraiński, no. Że to jak ona haraszo tam normalnie mówi. To się dziwić, że to cud, że to drugie miejsce zajęło, jak ona tam haraszo kurwa gada. No dajcie spokój, no. Powiem tak, mi już wystarczy kurwa słuchania ukraińskiego w Polsce. Wystarczy, że wychodzę z osiedla, w sklepie jest Ukrainiec, na spacerze jest Ukrainiec, na kasie jest Ukrainiec, wszędzie jest Ukrainiec. Już jak coś ma być polskie, to niech kurwa będzie polskie. Masz inne zgłoszenie do kwalifikacji, podobno będzie na Eurowizji?
A, P, T, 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 A, aha, aha.
Odrzucone z polskich preselekcji na Eurowizję.
Ja ale byli bracia Figo Fagot i ich wyjechali? Nie, no kurwa. No szkoda akurat.
Jarzębina na na, czerwona na na na, do chabrowego nieba wyciąga ramiona. Jarzębina na na, czerwona na.
Kurwa, to w drillu było, ale to nie brzmiało nawet źle.
I like pizza, margarita, something about it is bonita.
Co to kurwa jest? Sara zrezygnowała. No szkoda, nie? Że bracia Figo Fagot się nie dostali. Lombard Trzebnica? Ty, ale zaczyna robić spoko wyświetlenia. Ja tego gościa nie przepadam za nim za bardzo.
Jezu.
Co?
Przed chwilą był u mnie z tym...
Nie, nie, a to jest moje z domu.
No widzicie go, no on już samym sobą jakby średnio zachęca w ogóle do oglądania tego.
Czytam w myślach, w pańskich myślach.
No.
A drugie jest takie brązowe, przeźroczyste i też wazon.
No takie coś.
I normalnie skąd wiedziałem?
No ja no mówię ci, że z domu wziąłem.
A ja mówię, że przed chwilą była z tym innym osoba. Z tym czymś była przed chwilą inna osoba. Bo skąd mogłem wiedzieć, co jest w torbie?
No ale dobrze, no ale ja przyszedłem
Ale to ode mnie z domu.
I też tamtej osobie powiedziałem, że nie.
sprzęt z domu. Ale ja nie chcę dużo. Ja chcę tylko 10 zł za to.
Mnie będzie głowa od pana boleć.
No, naprawdę, nie chcę dużo.
Jak on ma, Jezus. Rafał był tutaj z tym u mnie, tak.
Nie.
Mam na filmie pokazać panu komórkę?
Proszę bardzo, proszę pana, to ja nie od Rafała jestem.
Aha. Drugie takie samo macie.
Nie, nie, ja... Wie pan co?
Panie Sławku, ja nie jestem aż tak durny i nie jest pan...
Ale to ja nie powiem, że pan jest... No, przepraszam, ale to ja nie powiedziałem, że pan jest durny, no.
Ale próbuje mi pan kit wcisnąć, co jest...
Nie, ale nie jest od Rafała. To da pan dyszkę za to. Proszę pana.
I co? I zaraz Rafał do mnie przyleci, tak?
Nie, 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 nie.
Aha.
Nikt do pana nie przyleci, bo to jest moje.
<laughs> To jest moje. Myślicie, że Rafał to na śmietnik, bo nic za to nie dostał, a ten to znalazł, kurwa, i do Lombardu szybko, hop, siup, kurwa, zajebał?
To nie Rafała jest.
A dlaczego on z tym był? Nie takie było pytanie.
Nie. To jest moje szkło z domu.
Nie.
Proszę pana.
Przed chwilą był u mnie Rafał i mówił, że dostał to od sióstr.
Nie.
Ja chcę prawdę usłyszeć.
Zajebiste z domu wziąłem, no. Proszę pana, no. A to takie same było?
Nie, przyjaciel, kolorowe. To nie jest kolorowe.
No takie same, no.
No!
No ja pierdolę, no. Nie, nie, no ja to wziąłem z domu.
To świat jest mały, te same przedmioty w domu macie i tego samego dnia przynosicie.
No właśnie, o.
Jak dostanę prawdę, dostanie pan dychę.
Znalazłem to. No, powiem panu tak. No 15, no żeby było na 5 piw chociaż.
15 już, kurwa.
No super jest, no.
Nie jest.
Ode mnie z domu, przysięgam. Dam ci dychę, znalazłem.
Przedłużenie będzie ci...
Pierwszy żul ma potencjał na dołączenie do topki lombardowej zawierającej takie gwiazdy jak Ufolud, Makulak czy Gargamel. Od 19:20? To jest ciasteczkowy potwór.
Witam Ciebie, gospodarzu.
O kurwa, chyba klient jakiś, co nie za bardzo go lubi.
Co potrzebujesz, Domino?
Nic.
Domino.
Nic nie potrzebujesz?
Najlepszego chciałem Ci złożyć.
<laughs> O, to ja widzę, znam takich.
Życzenia
Ja znam takich. Zdrówka chciałem pożyczyć.
dla mnie?
No a jak?
Dziękuję bardzo.
A mogę się poczęstować?
A śmiało, częstuj się.
O kurde.
O kurde, ciasteczko.
Możesz sobie wziąć nawet jedno jeszcze w kieszeń na podróż, ja się nie pogniewam. Co, zwiedzasz miasto?
Dobre jest.
No wiem, że dobre. Kupiłem specjalnie, żeby świątecznie było.
Kupiłeś na święta?
Tak, żeby klientów tak świątecznie przywitać i poczęstować, tak.
Ja pierdolę.
No. Dokąd zmierzasz?
Tam gdzieś.
Na miasto.
No.
Na zakupy? Sylwestrowe? To nic nie potrzebujesz? Na ciastko przyszedłeś?
<laughs> Gadka się klei,
Mojego głosu posłuchać?
Przekminy ma teraz.
Potrzebuję.
Aha.
Gotówki.
Gotówki?
O.
Wszyscy potrzebują gotówki.
Pomogłeś mi ostatnio.
No.
Nawet 5 dychów dostałem.
No. Na święta, no, dostałeś ode mnie, no.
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 No. Teraz potrzebuję stówę.
To nic nie będę czarował.
No.
To ci nie będę czarował.
<laughs> To cię nie będę czarował. Nie będę cię czarował, kurwa. Daj no jeszcze raz mi.
No ale o co chodzi? Zmierzaj, wiesz, do brzegu, nie? O co chodzi?
2 dychy.
Tak nie będziemy się bawić.
No to
Dostałeś...
A szczerze, <laughs> Już łapa leci na ciastko, kurwa, ty.
Słuchaj.
Może ja źle oceniam tego gościa. On jest na pierwszy rzut oka może być trochę wkurwiający i masz mieć taką kurwa manierę i mieć wszystkiego dość, jakby nagrywał to jeszcze na siłę, ale być może jest to całkiem spoko gościu, który i tak pomaga, nie? Ale tak na pierwszy rzut oka to ten ziomek, co tam siedzi za kasą, no to jest taki trochę kurwiający na początku.
Ale też nie traktuj mnie jako Caritas, nie? Bo to nie ta sala.
wiem. Wiem.
Nie to miejsce. Caritas masz tam u sióstr.
Wiem.
Wiem, ale i tak przyszedłem, nie?
<laughs> Wiem. Jeszcze przemyśli trochę, zje ciastko trzecie i powie tak, dobra, to idę.
Wszystkimi tam dać palec. Przynieść coś. Zastawimy, pożyczymy.
Ale menele są prości w content taki. Bo otwierasz Lombard, menel ci przynosi jakieś gówno i dajesz mu kartkę i mówisz tak, dobra, jak to podpiszesz, to dam ci dychę. No on się nie będzie kurwa zastanawiał, <laughs> tylko on to kurwa podpisuje. I już może być udostępniane w sieci i ma wyjebane. Zara trzecie weźmie, a czwarte do kieszeni poleci.
Klawiatury.
Oho.
Pomyślę i dam ci.
Dobrze,
Przyjdę do ciebie.
myśl intensywnie, Domino, i przychodź do mnie tak.
Oho.
A to się poczęstuję sobie.
A weź sobie, jasne.
Jest, jest,
No dwa.
Weź sobie dwa.
jest! Mówiłem, że cztery zapierdoli.
Się zasłodzisz i będzie ci niedobrze. Ja bym pół zjadł i byłoby mi niedobrze.
Co?
Co ty, kurwa, luźne.
Dobre są.
<laughs> Smacznego. Na zdrowie.
To na razie.
I kurwa, i mówiłem, jedno weźmie do ręki, zacznie wpalać, a czwarte do kieszeni schowa.
Trzymaj się.
Co się stało z zapomnianymi członkami Team X2?
Niektórzy członkowie drugiej edycji Teamu X od momentu zakończenia projektu cały czas działają w internecie i dobrze sobie radzą, jednak są też tacy, o których nie słyszeliśmy prawie nic przez ostatnie lata.
Czaro, to nie twoja liga NBA.
Zaledwie kilka dni po oficjalnym zakończeniu drugiej edycji Teamu X na YouTube'owym kanale Czara pojawił się materiał z okazji Śmigusa Dyngusa, w którym oblewał on wodą swoich znajomych oraz przypadkowe osoby. Jak się okazało, wyjątkowo dużo kontrowersji wśród widzów wzbudził ten fragment, gdzie jego ofiarą padł pewien uczeń przygotowujący się do egzaminu.
Ogarnij się, to jest tylko woda.
Kurwa, no ta... Egzamin kurwa piszę zaraz, notatki robię, tak wypierdalaj.
Wyluzuj, wyluzuj.
Zajebisty prankster z ciebie stary, naprawdę.
Wyluzuj.
Marcin Dubiel pierdolony.
Dobra, z tym ryjku.
YouTuber po wspomnianym filmie Czaro zauważalnie zwolnił z tworzeniem nowych materiałów na YouTubie. Zamiast tego skupił się na krótkich treściach na TikToku, które pojawiały się także
A, on nagrywał jakieś popierdolone rzeczy chyba on tego TikToka.
w formie
Hey, girl.
O kurwa, to ma 11 milionów wyświetleń? Co to jest?
You like me a little bit?
No, I don't even like you a little bit.
Come on, girl. You like me a little bit.
Not even a little bit.
Wait, don't you like me a little bit?
Ew.
1-1? Nie no, 11,5, no dobrze, kurwa, czytam, co ty mi...
Huh, I heard you like me a little bit.
Well, maybe just a little bit.
Hey, girl.
On nie nagrywał jakiś opowy. Przechodzisz obok dziewczyny, która jest twoim ideałem.
O wow, ale piękna. Jezu, patrzy na mnie. Co się ze mną dzieje? Co robią moje nogi? What the fuck?
What do you want to be when you grow up?
Kind.
No już, już, kurwa. Wyłączam, wyłączam, no. Oczywiście wielmożnemu państwu nic się kurwa nie podoba.
Myślałem w miejscu.
Czemu?
Nie wiem. Ostatni raz gram, kurwa, stary, na Euna i mówię ci serio, musisz to konto na Westie zrobić. To jest niemożliwe, żeby gość randomowo mnie znalazł tutaj w tych krzakach.
No po prostu przyszedł, no tak się Shaco gra, wchodzisz do dżungli enemy, no.
A, to teraz zobacz, postawił mi tu pacynkę, zobaczył, że mnie nie było.
A tu masz go, kurwa.
Nie, no stary, co ty? No tak się nie gra, Shaco, no nie wiem, grałem Shaco i nie robiłem takich rzeczy, no nieważne, no. A pierwszy raz mi gość tak wszedł do krzaka, że bez celu przyszedł sobie centralnie na miejsce, w którym stoję i Wardan, patrz, zobacz, zobacz.
Mordo, mordo, nie no, ale mordo, stary, to nie ma sensu.
Spodziewanego. Na tym bocie.
Zobacz, patrz, zobacz. Nie wiem, stary.
Aj.
Wiesz, że kiedyś Riot w ogóle za XD banował? Czy o tym nie wiedziałeś?
Nie.
Było to na takiej zasadzie, że jak w innych meczach wyzywałeś, a w jakimś meczu na przykład XD już napisałeś i ktoś się zreportował, to ci automatycznie bot zakładał za te reporty bana i ostatnia wiadomość, za którą dostałeś, pojawiał się XD. Ja kiedyś pisałem do gościa, że you should gank top, not mid, because this is this is this i za to miałem bana. I jak rozmawiałem z Riotami, dlaczego za to dostałem bana, to osoba tam z Riotów powiedziała mi, że nie można, jest w regulaminie przywoływacza, że nie można mówić komuś, że coś źle zrobił, albo że powinien zrobić to lepiej inaczej. Że jest to wprowadzanie już atmosfery. I skąd wiedział? Wytłumacz mi.
Aha, i to jest skąd wiedział, a miał scenę złą włączoną, że nie miał chuja tak czy siak, żeby wiedzieć. No dlatego jest zapytanie, skąd wiedział, skoro nawet scena była chuj. Pokaż. To są emotki dla subskrybentów.
Ja cię kręcę.
<laughs> Ale to... Czemu ona ma taki duży telefon? No bo jest ogromna.
Bo co? Czekaj, czekaj, co ty powiedziałeś?
Masz, masz.
Nie masz, masz, tylko chciałeś na
No masz, kup mi suba. Czy uczyłeś się od niego Rizu?
Będę cię miał na oku. To będzie proste, bo wypełniasz cały kadr.
Ja pierdolę, nie? Idziemy na giereczkę. Idziemy na giereczkę.